Hej, hej, witajcie, z tej strony Olchuś. Mamy nowy rok, a ja mam dla was kolejną informację na temat sceny balkonowej, która po prostu złamie wam serca. Zapraszam do oglądania. Moi drodzy, i tak jeszcze na wstępie chciałbym życzyć wam szczęśliwego 2018 roku, dużo zdrówka, czego tam sobie życzycie i w sumie dalej nie wiem, co wam powiedzieć, bo nie jestem dobry w składaniu życzeń, także jeszcze raz szczęśliwego nowego roku życzy najlepsza grupa na YouTubie, czyli Konrad, Olchuś, Mirchuś i Kicek. A jak dostaliście powiadomienie o tym filmie, to dajcie mi znać w komentarzach, przypnę wam serducho. Dobra, Olchuś, skończ z tymi czułościami, nie udawaj, nie jesteś taki miły. No, w sumie racja, dzięki Mirchuś. Koniec tej miłej atmosfery, teraz czas na coś gorzkiego. <laughs> Moi drodzy, 29 grudnia, czyli rok temu, ech, ten czas szybko leci, pewna użytkowniczka Twittera Serena przeprowadziła wywiad z Winnim Wilfredem, jednym z twórców Miraculum. W wywiadzie tym są zawarte naprawdę ciekawe informacje, m.in. o nowych postaciach oraz wielu innych rzeczach, które omówię dla was w najbliższych odcinkach. Teraz jednak mam dla was kolejną informację na temat sceny balkonowej. Tak, kolejną, tylko że ta informacja, uwaga, złamie wam serca. Olchuś, ale dlaczego? No, przejdźmy może do pewnego pytania w wywiadzie. Serena zapytała, jakie wyzwania wystąpiły podczas tworzenia konkretnych scen. Winnie wspomniał tutaj o Glacjatorze, czyli odcinku, w którym pojawić ma się scena balkonowa i ten odcinek ma być 9. odcinkiem, na który tak wszyscy czekamy. Więc największe wyzwania występują właśnie z takim rodzajem sceny, przynajmniej dla mnie. Mógłbym coś jeszcze powiedzieć o Glacjatorze, tyle że no nie mogę jeszcze, ale tutaj również pojawiło się tego rodzaju wyzwanie. Więc zgaduję, że w Glacjatorze zawarte został również ciężki wątek fabularny, mam rację? Co by oznaczało, że będzie to kolejne już emocjonalne wyzwanie dla Adriena jako czarnego kota na ten odcinek? Nie, nie do końca, to będzie na zupełnie innym poziomie, ale tak, ponownie pojawi się niezwykle trudna oraz emocjonalna scena dla naszych postaci. Nie powiem już więcej, bo i tak dużo wyszło, lecz uwierzcie, że naprawdę ciężko nad tym pracowałem, a ostatnio znowu było mi dane to zobaczyć. Ta scena z pewnością niektórym z was złamie serce. No, moi drodzy, scena balkonowa nie będzie byle jaką sceną, będzie sceną romantyczną, jak wspomniał w następnej wypowiedzi Winnie. Serena odpowiedziała mu, że jej marzenie się spełniło, ponieważ doświadczy romantycznego momentu pomiędzy Marinette a czarnym kotem. Zgadza się, nie jestem pewien, czy to aby dla wszystkich będzie spełnieniem marzeń, ponieważ każdy z was już pewną stronę wybrał, jednak wciąż będzie to niezwykle romantyczna scena prowadząca do czegoś znaczącego, płynącego prosto z serca. No, więcej nie powiem, bo i tak już za dużo powiedziałem. Jak się na to zapatrujecie? No, w ostatnich kilku, kilkunastu tygodniach dostaliśmy naprawdę dobre informacje odnośnie sceny balkonowej. Póki co wiemy, że będzie odgrywać się nocą, będzie jedną z wielu scen balkonowych, a z ust kota padną słowa dzisiejszej nocy tylko nas dwoje. Ale śmieciarki przeszły. No i dodając dzisiejszą informację, scena balkonowa złamie nam serca. No, ciekawie, moi drodzy, jeśli faktycznie to ma być taka romantyczna scena, to co tam ciekawego może się wydarzyć? Może bohaterowie będą życzyć sobie nawzajem powodzenia w sprawach sercowych, może wyznają sobie, w kim tak naprawdę się kochają, mówiąc, że nic tego nie zmieni i jakby nie patrzeć, w pewnym sensie to by złamało nam serca, no i im oczywiście chyba, ponieważ bohaterowie nie dawaliby drugiej osobie tej szansy. Dobrze wiedzieliby, że to się nie uda, bo Adrien będąc kotem kocha się w Biedronce, a Marinette będąc Biedronką kocha się w Adrienie. To te same osoby, oni tego nie wiedzą, no bardzo pokręcone, ale wiecie, o co mi chodzi. Ja powiem tak, zapowiada się naprawdę obiecująco i zgodzę się z tym, że to chyba będzie jeden z najlepszych, jak nie najlepszy jak na razie odcinek sezonu drugiego, ale dowiemy się o tym prawdopodobnie w tą niedzielę, ale o tym jeszcze powiem za chwilkę. A teraz, moi drodzy, pokażę wam na ekranie dwie najlepsze teorie od widzów na temat sceny balkonowej. Gratuluję autorom, bo to wasze teorie spodobały mi się najbardziej, a waszym zadaniem napiszcie w komentarzach, czy zgadzacie się z którąś z teorii, a także wasze spostrzeżenia odnośnie złamanych serc w scenie balkonowej. A co do tego odcinka, jeśli dobrze pójdzie, to już w najbliższą sobotę zobaczymy zwiastun odcinka pod tytułem Glaciator, a już w niedzielę pełnoprawny odcinek ze sceną balkonową, na którą czekamy już ponad 3 tygodnie, ale mniejsza. Jak dotrwaliście do końca, to napiszcie w komentarzu scena balkonowa, a ja przypnę wam serducho. Nie zapomnijcie o ocenie i udostępnieniu, żeby więcej osób się o tej informacji dowiedziało, a jak jesteście nowi, to zostawcie suba i dzwona. Dziękuję za obejrzenie, jeszcze raz wszystkiego najlepszego w nowym roku i do następnego odcinka. Bye bye.